Od nas wyklaskują, tak? Zostaliśmy wyklaskani, spadamy.
Szanowni Państwo,
Słuchajcie, przepraszam Mateusz, bo naprawdę klaskać, klaskać to każdy potrafi, naprawdę, a ja specjalnie pobiegłem posłuchać, jak śpiewacie i to nie wiem co, czterech po piwie przyszło i śpiewało, no nie, no tak to brzmiało troszkę, naprawdę.
ja tobie nie zamierzam przerywać.
Każdy, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten refren, chyba każdy zna słowa, także, także, znaczy, jeśli to nie było wyklaskiwanie, jeśli mamy tutaj jeszcze coś zagrać, to taki prawdziwy test, no. Czyli refren wszyscy razem. Tak? Zwrotek, ja nie będę zwrotek śpiewał, bo no, mogłoby coś różnie wypaść. Pan profesor zgodził się jeszcze tutaj i uparł się, żeby zagrać, żeby wam było łatwiej. Także może nie siadajcie, przepona jest wtedy roz, roz, rozprostowana. Pierwsza zwrotka i ten refren, no jak nie rykniecie, to ja po prostu już nie wychodzę.